Zapowiadałem, że w nowym sezonie będę się starał gościć więcej osób spoza grona muzyków, którzy mnie najbardziej interesują. I moją ambicją jest spotykanie się z osobami, które związane są z kulturą, ze sztuką, bądź działają gdzieś na obrzeżu tej szeroko rozumianej sceny muzycznej, czy w ogóle życia artystycznego. I dzisiaj taki właśnie odcinek. Dzisiaj odcinek, w którym przeniesiemy się trochę do przyszłości, a trochę jednak będziemy tkwili w tej teraźniejszości. Porozmawiamy o przyszłości rynku sztuki, o przyszłości rynku muzycznego jako elementu rynku sztuki, to na pewno. Porozmawiamy o Web trzy zero, porozmawiamy o N F T, o blockchainie i o tym, co nas czeka, nie wiem, czy w dalszej, czy w bliższej przyszłości. Prawdopodobnie już bardzo niedaleko. Porozmawiamy o szansach, o nadziejach, o, o, no, o szansach. Porozmawiamy też o wątpliwościach. Te wątpliwości będę reprezentował ja, to ja je będę wyrażał. Przyznam się też, że podczas tego spotkania, które zaraz zobaczycie, podjąłem pewne postanowienie. Zapraszam Was na spotkanie z Kojakiem, z Delphy Records i z Exhumanem de Polacy. Znaczy Kojak to też w sumie de Polacy. Są to pierwsi goście, którzy, pierwsi moi goście tutaj w podcaście, którzy w mojej księdze gości zostawili wlepę. Między innymi wlepę poza, poza wpisem. To mniej więcej tyle chciałem pokazać. Mówiłem to ja, mówiłem to do was, mówiłem o tym, co za chwilę.
To są Rozmowy Rawicza. Podcast niezależny. Muzyka, kultura, życie.
Struktura odcinka jest taka, że na początku robię coś takiego, co ja nazywam portretem, co jak gdyby w formule radiowej jest moją ulubioną rzeczą, czyli abstrakcją.
Mhm. Mhm.
Portret polega na tym, że zadaję wszystkim te same pytania. No i słyszę różne odpowiedzi zazwyczaj. Znowu dżingielek i potem sobie jedziemy.
Dobrze.
Pasi?
Pasi, a my jesteśmy exhuman i Kojak, czy Kamil i Rafał?
No to do ustalenia.